Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj wyjątkowy odcinek, bo z wyjątkowym gościem. Witam Cię serdecznie, Basiu.
Cześć.
Basię możecie kojarzyć z bloga, ale nie tylko bloga, ponieważ Basia jest dziennikarką kulinarną.
Tak, zgadza się.
Basia Starecka, Nakarmiona. Poprosiłam Basię, aby wytypowała trzy bardzo fajne miejsca kulinarne, które warto odwiedzić w Warszawie, ale to był klucz, jeden mały. To muszą być miejsca, które są dostępne dla osób poruszających się na wózku, ogólnie z dysfunkcjami ruchowymi. Basiu, czy trudno było znaleźć takie miejsca, które po pierwsze warto odwiedzić, które są naprawdę perełkami, ale też takie, które są dostępne?
Wiesz co, no jak zadałaś mi to pytanie, to rzeczywiście troszkę czasu spędziłam i głowiłam się nad tą listą miejsc, bo mam wrażenie, że Warszawa nie jest zbyt takim miejscem przyjaznym osobom z różnymi dysfunkcjami. I jak myślałam o swoich ulubionych miejscach, restauracjach, kawiarniach, zaczynałam się zastanawiać, czy rzeczywiście one są otwarte dla każdego. I okazało się, że któreś tam miejsce ma jakieś schodki, są jakieś progi, wąskie drzwi, ciasno, więc rzeczywiście trochę spędziłam nad tą listą czasu i ta selekcja była duża, ale udało się znaleźć takie miejsca, które są fajne, ciekawe, miło się w nich spędza czas, a przede wszystkim jest świetne jedzenie w tych miejscach i które no, chciałam Ci pokazać.
Myślę, że miejsca takie jak kawiarnie, jak restauracje, knajpy, puby, kluby jeszcze nie dojrzały do tego, że osoba z niepełnosprawnością jest ich klientem.
Mhm. Ja myślę, że to jest w tym jakiś po prostu brak refleksji, że jak masz te dwie nogi sprawne, to po prostu nie myślisz. Można rzeczywiście tak bezrefleksyjnie korzystać z tego miasta, czy tworzyć nowe miejsca, zapominając, że są jeszcze osoby, które rzeczywiście wymagałyby jakiegoś otwartości w myśleniu. Bo taki, ty mi dałaś jeden klucz do wyboru, a ja przyjęłam drugi, że pokażę ci miejsca, które dopiero się otworzyły. To są premiery.
Zanim jeszcze opowiemy o każdym tym miejscu tak szczegółowo, to ja mam pytanie takie bardzo ogólne.
Mm.
Czy my, Polacy, I tutaj sięgam do twojej wiedzy.
My Polacy, już się wyprostowałam, tak.
Tak, tak.
Czas na patriotyczne pytanie, no.
Ale tutaj sięgam do twojej wiedzy dziennikarskiej. Masz doświadczenie ogromne, pracujesz i pracowałaś dla wielu gazet, nie tylko stricte kulinarnych, ale wiesz o tym, jaki stosunek do kuchni, do restauracji, knajp mamy my, Polacy. Czy my lubimy się stołować, celebrować, być w takich miejscach, czy dopiero dojrzewamy do tego?
Ja myślę, że my jesteśmy cały czas głodni takich wrażeń kulinarnych, bo jesteśmy społeczeństwem wciąż na dorobku. I te trzy dekady, ostatnie dekady transformacji po 89 roku, jakby cały czas jest wszystko aktualne, że my chcemy poznawać świat. To jest też ciekawe, że takim małym zainteresowaniem wciąż się cieszy kuchnia polska. Myślę, że to jest właśnie z tego względu, że my cały czas mamy taki głód świata, poznawania go od tej strony kuchni, od kulinariów i stąd taka wielka popularność tych kuchni świata w Warszawie. Natomiast myślę, że to odkrywanie kuchni polskiej to jeszcze przed nami. To się zaczyna dziać. Jest taki duży trend wśród kucharzy takich najzdolniejszych, ambitnych polskich, którzy po latach doświadczeń w różnych świetnych restauracjach za granicą wracają do Polski, żeby na nowo budować tą scenę kulinarną polską, ale na bazie właśnie rodzimych produktów. I śledzę uważnie ten trend, bo wydaje mi się ciekawy i wydaje mi się przyszłościowy, że to się będzie rozwijać, ale póki co taki przeciętny Kowalski, myślę, że on chce cały czas jeść sushi, że jeszcze się tym sushi nie najadł, że ma ochotę na włoską pizzę, że odkrywa świat arabskich przypraw. Jesteśmy ciekawi świata, cały czas się na niego otwieramy. Myślę, że jesteśmy w takiej fazie fajnej eksploracji i to jeszcze przez lata, myślę, będzie nam towarzyszyć. Natomiast myślę, że też przeciętny konsument liczy, ile ma pieniędzy w portfelu. I z tego, co zauważam, to takie restauracje właśnie specjalizujące się w fine diningu, takie odświętne, no to nie są restauracje, które są oblegane, wiesz, to nie są restauracje, do których chodzisz codziennie. Nie mamy jeszcze takiego konsumenta, myślę, w Polsce, który, wiesz, tak day by day pójdzie sobie do takiej restauracji z białym wykrochmalonym obrusem, bo go po prostu na to nie stać. Więc wybieramy restauracje raczej ze średniej półki, no i właśnie z tymi etnicznymi kuchniami. Natomiast jest mnóstwo taniej, fajnej kuchni, Na którą możemy sobie pozwolić i właśnie tej kuchni etnicznej. Dobrze zjeść możemy na bazarach, są różne barki, kawiarnie, jakieś takie właśnie miejsca ze street foodem, pojawiły się całe targowiska takie specjalizujące się w jedzeniu takim wieczorową porą. Także myślę, że jak ktoś się interesuje kuchnią, ale nie dysponuje budżetem, to spokojnie w Warszawie jest mnóstwo takich poukrywanych różnych miejsc.
Teraz przejdziemy do miejsc, które odwiedziłyśmy, bo każda z tych miejsc ma swoją historię.
Tak.
Zacznijmy może od słodkiego.
Dobrze, tak.
Od słodkiego zabrałaś mnie na lody.
Lody. Byłyśmy w lodziarni Lukullusa, tak, byłyśmy na lodach. Muszę powiedzieć, przy pysznych lodach.
Przepysznych.
Spróbowaliśmy też nowych smaków, bo pojawiają się co jakiś czas, tam raz w miesiącu dochodzą nowe smaki do tej oferty całkiem świeżej, więc spróbowałyśmy wspaniałych lodów o smaku pina colady ze świeżego tartego kokosa i z ananasa, z aromatem rumu.
Było obłędne.
To było świetne.
Zresztą twoja mina mówiła wszystko.
Wydaje mi się, że to póki co, bo do tej pory byłam zakochana w lodach czekoladowych w Lukullusie, które są odpowiednikiem jednego z moich ulubionych ciastek w ogóle w Lukullusie. Ciastka, które się nazywa Armani, bo podobno było ulubionym ciastkiem właśnie tego projektanta mody. Ciastko mocno czekoladowe i takie są właśnie te lody. To jest kombinacja czekolady i kakao. I rzeczywiście do tej pory głównie zamawiałam te lody, no ale spróbowałyśmy lodów o smaku pina colady, są świetne.
Moje serce skradły lody z mango. Powiesz coś, bo lody były również
Tak. Też inspirowane były ciastkiem. To ciastko, które powstało na pięciolecie perfumerii Mutzen Bar w takiej kooperacji pomiędzy właścicielami cukierni Lukullus a właścicielem właśnie perfumerii Wiktorem Koszetowem.
dokładnie.
I jest to połączenie smaku mango, które w tym ciastku było prażone na maśle, biszkopt z macią, była wanilia i był jaśmin. Wydaje mi się to jakimś trudnym zadaniem w ogóle przeniesienie smaku ciastka na lody i w tym przypadku, w sensie przeniesienie tej białej czekoladowej kuli na smak lodów udało się znakomicie, więc to też jest jeden z moich ulubionych smaków.
Udało się to.
Ale to, co trzeba powiedzieć o...
Ciastko też spróbowałyśmy i zrobiło niesamowite wrażenie, a to po prostu on był genialny, a ten moment, jak rozkroiłaś ciacho, tak, to było coś fajnego.
Tak. Bo ten środek jest zaskakujący, taki rozlewający się, tak. Jak to chrupnęło tak. Fajne te ciastko jest też pod względem tekstury, że masz coś, co chrupie na początku, jest to delikatny środek, taki rozlewający się prawie jak takie płynne żółtko. Też to, co trzeba powiedzieć o cukierni Lukullus, bo to jest już 8. miejsce tej warszawskiej cukierni, to, że to jest Coś, za co bardzo ją cenię, czyli za takie porządne rzemiosło, że to są do tej pory te cukiernie, no bo teraz mamy tą nową lodziarnię, ale cukiernie zasłynęły tym, że potrafią z takich klasycznych naprawdę wypieków zrobić coś, co jest odrobinę lżejsze, jest bardziej nowoczesne i adekwatne do naszych czasów. To
Przeskoczmy już do następnego miejsca, równie pysznego, w którym zresztą jesteśmy teraz.
tak. Mhm. Tak, tak.
Nagrywamy w tym momencie. Zaczęłyśmy od pysznej herbaty, którą jeszcze mamy tutaj, jakby nam zaschło w gardle, tak.
Mamy ją jeszcze.
Zaczęłyśmy od przepięknego, nie ogrodu, ale tarasu.
Uważam, że to jest taras z najlepszym widokiem w Warszawie. Trudno o lepszy widok, żeby było śmiesznie, jesteśmy też przy ulicy Widok.
Przepiękny, to prawda.
To jest nowa inwestycja, nowo otwarty hotel, który jest już dość znany w Polsce. Marka Puro jest znana w Polsce, ponieważ jest to sieć takich małych, kameralnych, wysmakowanych pod względem wnętrz i designu miejsc.
Widać to.
Tak, a bardzo się cieszę, że wreszcie się pojawił w Warszawie, bo jest to nieco inna formuła hotelu niż do jakiej byliśmy przyzwyczajeni do tej pory. Hotelów, które były nakierowane stricte na gości hotelowych, obsługujących i dosyć zamkniętych dla gości z zewnątrz.
A tutaj czuć otwartość.
A to jest takie miejsce warszawskie stricte, w sensie rzeczywiście tutaj z tego, co się zorientowałyśmy, więcej jest nawet gości z zewnątrz niż wewnątrz, bo pewnie goście z wewnątrz eksplorują Warszawę, poznają, ale rzeczywiście jest taka fajna, fajna, żywa energia w tym miejscu.
Tak.
I to, co zawsze mnie w hotelu Puro fascynuje i na co zwracam uwagę, to jest dbałość o detale.
Dokładnie, tak.
Za nami jest praca z jednego z młodych polskich artystów, Tomasza Kowalskiego, ale te wszystkie meble, to wszystko jest z wielką dbałością dobrane.
Takie wysmakowane, bardzo oryginalne.
I hotel Puro słynie z tego w ogóle, że ma własną kuratorkę sztuki. Hotel ma taką misję, żeby promować młodych artystów. Myślę, że to jest super. Taki hotel jako mecenas sztuki.
Wróćmy do kulinarnych rzeczy, bo omówiłyśmy miejsce i to, jak to jest pięknie, ale my tak naprawdę się spotkałyśmy, żeby ocenić dostępność, smak, no i to, czy warto tu przyjść.
Mhm. Tak. Mhm.
Więc czy warto, już powiedziałyśmy, bo tu jest pięknie i wyjątkowo.
No to tak. Nie powiedziałyśmy jeszcze o neonie Warszawianka, który jest na tarasie i z którym zrobiłaś sobie zdjęcie.
Tak. Przepiękny. Tak.
Jest to neon jednego z moich ulubionych artystów. Pan się nazywa Maurycy Gomulicki i słynie z sympatii do różu, więc powinnaś go zacząć obserwować i jego twórczość.
Muszę zacząć tak. <laughs>
I z tego co wiem, neon powstał specjalnie na zamówienie hotelu i jesteśmy też po lunchu w restauracji Magari, która mieści się w tym samym hotelu, ale jest na parterze.
Przepiękny.
I jest to restauracja, która specjalizuje się w takiej kuchni włoskiej, ale w wydaniu dolce vita, czyli w takim Najlepszym, najbardziej smakowitym, najbardziej przyjemnym i prostym, łatwym w odbiorze i też w cieszeniu się. Kuchnia, którą prowadzi Mateusz Wichrowski, bardzo znany, utalentowany szef kuchni. Do tej pory gotował w restauracji specjalizującej się bardziej w kuchni francuskiej, ale świetnie się odnajduje w tym włoskim anturażu. No i rzeczywiście te dania są pełne koloru, są smakowite, je się je z przyjemnością i też te wnętrza, w których żeśmy zjadły lunch, myślę, że są takim budują ogólne wrażenie takiej małej podróży do Włoch, jak rzeczywiście nie ma się czasu i siedzi się w Warszawie i ma się ochotę na odrobinę przyjemności, to myślę, że takie Dolce Vita w wydaniu Magari jest super pomysłem.
Tak. No i trzecie miejsce, które odwiedziłyśmy, bardzo wyjątkowe, też nowe, idąc twoim kluczem.
Tak. Mhm.
Opowiedz.
No, Koreanka, muszę przyznać, że jest bardzo bliska memu sercu, bo znam dobrze właścicielkę i szefową kuchni, która stworzyła to miejsce. To już jest drugie miejsce pod szyldem Koreanka, a tytułowa Koreanka to jest moja dobra znajoma Yeonsu Lee, Koreanka, rzeczywiście Koreanka z Seulu. I ona właśnie w takim duecie z właścicielką, która jest Wietnamką z kolei, bardzo doświadczoną restauratorką, bo ma bardzo dużo już miejsc w Warszawie z kuchnią wietnamską i azjatycką, stworzyły nowe miejsce. Miejsce jest bardzo nietypowe i nowe dla Warszawy, bo to jest koreański grill, którego w takiej formie i w takim wydaniu jeszcze nie widzieliśmy, nie próbowaliśmy. Miejsce ma stoliki, w które wbudowane są grille opalane węglem drzewnym. I właściwie to przyrządza się samemu posiłek, który chce się zjeść, który się zamówiło, bo produkty, które są zaprezentowane jakby w tym menu, przyrządza się samemu. Więc jest taka różnorodność, bo można wybierać w mięsach, jest to sezonowana polska wołowina, która jest świetnej jakości, którą możemy już łatwo kupić w Polsce. Także to jest coś dla mięsożerców, dla wszystkich, którzy kochają steki i taką właśnie tego typu mięsne uczty, ale w ofercie są też owoce morza i jest trochę dań wegetariańskich, warzywnych. Można równie dobrze jak tego steka czy tego kalmara można zgrillować warzywa. W ofercie są też takie, się śmieję, nazywam te kluski koreańskimi kopytkami, bo to przypomina trochę nasze kopytka, ale to są kluseczki, które są zrobione nie ze skrobi ziemniaczanej jak nasze właśnie kopytka, tylko ze skrobi ryżowej.
I mają podobną taką gumiastą, ciągnącą się konsystencję i z reguły one są podawane w takim ostrym, paprykowym sosie, mocno pikantnym. Ale tutaj je można po prostu zgrillować i one dzięki temu mają taką chrupiącą, fajną taką skórkę, karmelizuje się ta powierzchnia i to jest super przyjemne właśnie tak sobie w ogóle spędzać czas, bo to jest forma, umówmy się, że do tej Koreanki, ta Koreanka Grill to nie jest miejsce, do którego się idzie na szybki obiad. To jest forma jakiegoś rytuału i spędzania czasu
Z bliskimi, ze znajomymi.
ze znajomymi przy wspólnym stole, więc też to jest, myślę, taka atrakcja sama w sobie, że to nie jest po prostu jedzenie i my
Ja jeszcze takiego miejsca nie widziałam, powiem ci.
nie idziemy tam po prostu zjeść, tylko idziemy wspólnie spędzić czas i też się świetnie bawić, no bo tam jest bardzo dużo zajęć przy tym stole. Musisz sama sobie to wszystko zgrillować, sama decydujesz, w jakim stopniu wiesz, to chcesz to ugrillować, czy to ma być porządnie wygrillowane, czy takie trochę półsurowe. Ta Koreanka Grill jest jakby taką młodszą siostrą tej starszej Koreanki.
Gdzie się grilluje?
Gdzie się grilluje, tak. No i co trzeba powiedzieć jeszcze, że ten koreański grill to jest taka jedna z popularniejszych form jedzenia w ogóle w samej Korei, że takich Warszawa się dorobiła tego grilla koreańskiego, no może jest parę już takich miejsc, nie wszystkie korzystają z tych grilli opalanych węglem drzewnym. Koreanka Grill jest pierwsza na pewno. Natomiast w Korei tego jest masa. Jak idziesz ulicami, to właściwie wiesz, zwiedzasz Seul, to Seul pachnie grillem i takim grillowanym mięsem. I dzięki Jonsu ja miałam też przyjemność zwiedzić Seul z taką, wiesz, kulinarną przewodniczką, która mnie oprowadzała po super ciekawych miejscach.
Wow.
Poznałam kuchnię koreańską, tęsknię za nią i jak mnie ta tęsknota łapie, to idę właśnie do Koreanki i tam znajduję swoje ulubione dania, no bo oprócz tego Koreanki Grill jest właśnie jeszcze Koreanka, gdzie można zjeść te koreańskie kopytka, można zjeść makaron ze słodkich ziemniaków, czyli z batatów, który się nazywa japchae. Jest z warzywami, można tam zjeść bibimbap, który jest takim bardzo kolorowym daniem złożonym z różnych warzyw cieniutko pokrojonych z mięsem i z jajkiem i z taką ostrą pastą z papryki gochujang. Także te smaki Korei są już na szczęście dostępne w Warszawie. Jak mi się ckni za Koreą, to tak, są autentyczne, no bo to wszystko jest stworzone przez Jonsu, która nim przyjechała do Polski za mężem, była szefową kuchni i prowadziła gastronomię w Seulu.
Są prawdziwe smaki.
Jest taką wytrawną, doświadczoną kucharką, więc też odpowiednia osoba na odpowiednie miejsce.
Basiu, chciałam Ci bardzo podziękować za dzisiejsze spotkanie i za czas, który spędziłyśmy. Było przepysznie, było kolorowo, było No, dla mnie to było spotkanie pełne odkryć i pokazania mi, że Warszawa jest dostępna, że można znaleźć takie miejsca, które zachwycają, są piękne, dobre i dostępne dla osób, które poruszają się na wózkach. Bardzo Ci dziękuję za Twój czas.
Ja Ci dziękuję, było bardzo smacznie, bardzo kolorowo i bardzo sympatycznie i przyjemnie i myślę, że to nie pierwszy i ostatni raz, że to dopiero początek tej kulinarnej przygody.
Też mam taką nadzieję, a Was zapraszam na bloga Basi. Polecamy jak najbardziej. Oglądajcie, czytajcie, obserwujcie Basię również na Instagramie. A ja się z Wami w tym momencie żegnam. Jeżeli film Wam się podobał i te smaki, które Wam pokazaliśmy, to koniecznie właśnie zostawcie kciuka do góry. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście kliknijcie subskrybuj, aby być na bieżąco z wszystkimi filmami. Ja się z Wami bardzo serdecznie żegnam. Jeszcze raz bardzo dziękuję za dzisiejszy czas i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmiku. Pa, pa!
Mamy to!
Mamy to! <laughs>